Wymieniamy filtr powietrza kabinowy. Tu trzeba przekręcić w schowku, wyciągnąć. Tu, tu tak samo. Lepiej zadźwignąć troszkę, wyciągnąć. Tu jest blokada. Tylko to zrobione tak. Widać. Opuścić schowek do dołu. I tu jest nasz filtr. To są takie uszka. Ścisnąć i się otwiera. I tu już jest nasz filtr. Ja już mam wymieniony. Wyciągnąć, wyczyścić. Klapkę sobie od wewnątrz przeczyścić, jak się da, rękę włożyć tam, przeczyścić ile, ile może się zmieścić. I zakładamy. I tu z powrotem znowu zakładamy. Pierwsze zakładamy ten ogranicznik. Teraz zakładamy to. Nie wiem, czy to są wkręty, czy co to jest. To są w każdym razie blokady tutaj. To trzeba też unieść. Jak wisi na blokadzie, trzeba go unieść, żeby to pasowało. To trzeba tym, tymi bolcami trafić w te otwory. Także proszę. Z jednej, z jednej, z drugiej strony. I gotowe. Można jechać.